Cześć, z tej strony Telewizja Studencka Styk. Dzisiaj jesteśmy na koncercie zimowym dwa tysiące dwudziestego czwartego, który odbywa się na auli Politechniki Wrocławskiej. Jak co roku to wydarzenie jest prawdziwym świętem muzyki, a dzisiaj na scenie BigBand Politechniki Wrocławskiej, OstrowskiBand oraz ZEN WEST. Zobaczmy, jak artyści przygotowali się na to wydarzenie oraz co o tym sądzą widzowie. Powiedz mi, co najbardziej zapamiętasz z tego koncertu?
No myślę, że ten koncert Big Bandu, bo jednak mieli dwa bisy i zasłużenie.
A jak oceniasz grę całego zespołu oraz też tego wcześniejszego?
No bardzo dobrze, na ten wcześniejszy przyszłam w połowie, ale głównie mi zależało na tym Big Bandzie, bo mam tam kolegę.
Któraś piosenka szczególnie spodobała ci się?
No myślę, że Y M C A.
Powiem szczerze, że byliśmy dość podekscytowani, bo to jest w sumie pierwszy, większy, taki dłuższy nasz koncert w tym roku, w tym semestrze. Więc no powiem, emocje były, ale byliśmy bardzo pozytywnie nastawieni i myślę, że publiczność razem z nami bardzo dobrze się bawiła.
A właśnie, jeżeli chodzi o publiczność, to jak byście, byście ocenili e, publiczność?
Myślę, że na Politechnice mamy zawsze świetną publiczność, która bawi się i nawet tańczy razem z nami, co może widzieliście, Y M C A po całości poszło. Przyznam szczerze, że aż uśmiechnęłam się w trakcie grania, jak również moi koledzy i koleżanki z zespołu. Bardzo przyjemnie nam się gra dla właśnie takiej entuzjastycznej publiczności. Utworem, nad którym chyba najdłużej pracowaliśmy, była składanka utworów Phila Collinsa. Jest to chyba jeden z najbardziej wymagających w tej chwili w naszym repertuarze utworów, ale jednocześnie daje nam największą satysfakcję, kiedy już no po tylu przegranych razach to naprawdę dobrze brzmi, my się w tym dobrze czujemy, dobrze bawimy i mam nadzieję, że inni też czują tą naszą energię w tym utworze.
Ja myślę, że ta edycja wyróżnia się zasięgiem, bo na tym koncercie dzisiaj gra aż trzy zespoły, przy tym różnią się wielonarodowością.
A jak wyglądały przygotowania do tego koncertu?
No nie powiem, że to było łatwe, ale w każdym razie mam nadzieję, że rezultat Wam się spodoba.
I czy kontynuacja jest w planach? A jeżeli tak, to jeżeli jakieś szczegóły moglibyśmy usłyszeć?
Ja myślę, że po kowidzie, znaczy mogę stwierdzić, że po kowidzie M P N teraz wznawia swoją działalność, więc sądzę, że możemy czekać na kolejne edycje. W planach też jest integracja z Urzędem Miasta Wrocławia, więc myślę, że kiedyś zobaczymy się na rynku.
I should
Dzień dobry, Dimczo Angelow, pochodzenie z Bułgarii, jestem od pięćdziesięciu lat w Polsce. Byłem pracownikiem działu imprez studenckich i pionu do spraw studenckich wiele, wiele lat temu i założyłem na Politechnice Wrocławskiej w siedemdziesiątych latach zeszłego wieku międzynarodową grupę Terra. Bardzo jest trudno oceniać cokolwiek, bo czasy się zmienili, jak Bob Dylan śpiewa The Times They Are Changing. W tej chwili jest inaczej i jest bardzo fajnie, że na Politechnice Wrocławskiej oprócz technicznych możliwości, czyli ja studiowałem cybernetykę techniczną kiedyś, Politechnika się humanizuje, działają zespoły artystyczne jak Big Band, jak orkiestra, oprócz tego chór górniczy, teraz jest chór Politechniki, no i nasza międzynarodowa grupa Terra, przez którą przewinęło się ponad pięćset osób z czterdziestu krajów świata. Do tej pory działamy. W każdym bądź razie jest fajnie, że tutaj Politechnika Wrocławska te tradycje utrzymuje do tej pory i wielokulturowość w tej chwili jest modna. Kiedyś to robiliśmy na własną rękę o wiele, wiele lat przed europejskimi <laughs> tendencjami.
A jak panu się dzisiaj podoba na koncercie?
Na koncercie mi się podoba, bo jest spotkanie różnych gatunków muzyki. O to chodzi, bo muzyka, kiedy jest tylko jedna, no to w pewnym momencie zaczyna się nużyć. Ja zaśpiewam jedną piosenkę z repertuaru Boba Dylana z tamtych lat, Knocking on Heaven's Door, protest song spopularyzowana przez Guns N' Roses ostatnio. Nasze hasło jako zespół, ponieważ łączymy różne kultury ze świata, jest o tym, że ma być miłość, pokój, przyjaźń między ludźmi. Dlatego dedykujemy tutaj tą imprezę całą na rzecz pokoju w Ukra- na Ukrainie i, i nie tylko.
Super, dziękuję bardzo. Za nami wieczór pełen muzyki i emocji. Dzięki, że z nami byliście. Do zobaczenia na kolejnych wydarzeniach.